Fundacji jest wiele, ale tylko my budowaliśmy schronisko ogromnym nakładem finansowym, ogromną pracą. Także to, co za mną stoi, to jest to, co, to z czego Państwo, to wybudowaliśmy, z czego Państwo nam daliście ten jeden procent, bo my nie jesteśmy schroniskiem dotowanym. Nie mamy dotacji z Urzędu Miasta Zgierza, utrzymujemy się sami. Rocznie przyjmujemy około sześciuset zwierząt. Na trzysta z nich zawsze brakuje pieniędzy. My po prostu nie przygarniemy więcej tych zwierząt ze Zgierza, bo zwyczajnie nie będziemy mieli za co. Zwierzęta gubiły się i będą się gubiły. Wiadomo, niektórzy je porzucają i nie ustalimy, kto je porzucił. I albo będą mieszkać na ulicach, albo będą w schronisku. Mamy dosyć dużą adopcję, no niestety nie wydamy wszystkich zwierząt, bo to jest niemożliwe. Po prostu jest w Polsce sześć milionów bezdomnych zwierząt i nie ma możliwości, żebyśmy wszyscy znaleźli domy.
Największym obciążeniem finansowym dla nas są psy, które przyjeżdżają z wypadków komunikacyjnych. Dlatego, że wszystkie te psy trzeba operować, czego nie robimy we własnej przychodni, korzystamy z lecznic zewnętrznych. Potem rekonwalescencja, podawanie leków i utrudniona adopcja, bo tak naprawdę bardzo trudno jest znaleźć dom psu, który uległ wypadkowi. Często zdarza się, że ten defekt na jakiś czas pozostaje, a ludzie chcą w tej chwili mieć wszystko zaraz i ładne. Dlatego no, to jest takie duże obciążenie dla naszego schroniska i tutaj mamy takiego pieska, który złapał się we wnyki i miał straszne rany do kości, nawet groziła mu amputacja łapy, bo była po prostu martwica już tkanki. No i to bardzo długo było zgniłe, to mięsko na tych łapkach, ale piesek dochodzi do siebie. Leczenie tego psa było bardzo kosztowne, jeszcze jest w dalszym ciągu leczony, ale myślę, że warto, bo to jest młody piesek i na pewno znajdzie dom, ma bardzo miły charakter, a może ktoś z Państwa go przygarnie, także tutaj na tym prostym przykładzie widzicie, że warto. Warto pomagać. Jeśli Państwo przekażecie nam ten jeden procent, na pewno będzie bezpłatna sterylizacja dzikich kotów. W ubiegłym roku to nie było możliwe ze względu na to, że z jednego procenta dostaliśmy bardzo mało pieniędzy i to nie wystarczyło nawet na dwa miesiące utrzymania naszych zwierząt schroniskowych. Także od Państwa zależy, ile zrobimy dla miasta, bo co roku sterylizowaliśmy dwieście pięćdziesiąt kotów, tak bezpłatnie. Wydawaliśmy talony albo w naszej tutaj przychodni weterynaryjnej. W tamtym roku musieliśmy to zawiesić, bo po prostu nie mieliśmy pieniędzy. One niczemu nie zawiniły, że my ludzie jesteśmy tacy, jacy jesteśmy, że się nimi nie opiekujemy, że je rozmnażamy bezmyślnie, a potem bezmyślnie porzucamy w przekonaniu, że muszą trafić do schroniska.
Mały procent zwierząt trafi do schroniska, bo tak naprawdę schronisk nie mamy. Jesteśmy taką perełką tutaj w województwie łódzkim, że u nas psy biegają po wybiegach. W żadnym schronisku psy nie biegają po wybiegach. Psy są całe życie w boksach, jak w obozie koncentracyjnym dla zwierząt. To Państwu chciałam uzmysłowić, że prowadzić schronisko to można, kiedy jest maksymalnie sto pięćdziesiąt psów. Więcej to już nie ma sensu na taką skalę, bo ile wtedy trzeba zrobić wybiegów. Mamy tutaj tą świetną możliwość, że jest koło nas las i przychodzą wolontariusze, ale oni przeważnie przychodzą w ferie, w wakacje, w weekendy. Natomiast w tygodniu to my zapinamy psy do smyczy i my jesteśmy tymi wolontariuszami i chodzimy z nimi na spacer, żeby je nauczyć nawet chodzenia na smyczy. Myślę, że ten kompleks cały, który tutaj nas otacza, wybudowany z takim mozołem w przeciągu dziesięciu lat, jest wystarczającą wizytówką, że warto przekazać ten jeden procent podatku na naszą fundację.